Widzowie, przez 2 dni nie było filmu, bo zastanawiałam się, co mam dalej zrobić z moim życiem i z pięcioraczkami. No nie wiem, zobaczcie, nasz dom się spalił, zostało właściwie tylko jakieś popalone rośliny, trochę gleby, kamienie, no po prostu dom się nam spalił, nie mamy nic. Zobaczcie, ja mam tutaj swoją działkę, ale nic na niej nie ma, po prostu jest pusto, wszystko się spaliło. Mama, gdzie nasz domek? Tutaj się pyta Nela, no nie wiem. Widzowie, ja przez 2 dni myślałam, co mam teraz zrobić i wpadłam na pomysł, że jednak powinnam się stąd wynieść. Pisaliście mi różne komentarze, że zostań, Patty, na Brookhaven, zostań, jest update, jest duży dom dla was, ale może powinniśmy zmienić i w ogóle, no nie wiem, zamieszkać w ogóle w innym mieście, wyprowadzimy się stąd, będzie lepiej, zaczniemy nowe życie. Kto go podpalił, to jest nie fair, biedny domek. Tak, no nie mamy domu teraz, ale to jest przykre, pięcioraczki są smutne, Krysia w szoku, dziewczyny nie mogą w to uwierzyć, nie mamy gdzie mieszkać, widzowie, no nie mogę pozwolić na to, żebyśmy wylądowały pod mostem, tak jak to już kiedyś było, kiedy byłyśmy biedne i kiedy pięcioraczki zostały porwane. No nie mogę na to pozwolić, ja się muszę nimi zająć. Na szczęście Kubuś jest z Marylką, ale słuchajcie, wpadłam na pomysł, że wyprowadzamy się do innego miasta, więc no nawet nie mam auta, żeby zrespić, więc musimy wybrać się na lotnisko i resztę pieniędzy przeznaczyć na bilety lotnicze i lecieć do innego miasta. Mam taki pomysł, dziewczyny, musimy się stąd wyprowadzić. Wylatujemy z Brookhaven. To już postanowione, ja tak decyduję, jestem waszą mamą i tak ma być. Także Zuzia, chodź tutaj, Kasia i Krysia i wszyscy, chodźcie tutaj. Kto tutaj w ogóle chciał mnie wziąć na ręce? Musimy się teraz wybrać pieszo, bo nie mam auta nawet, żeby zawieźć pięcioraczki. Chodźcie, dziewczyny, musimy iść pieszo, musimy się tam dostać jakoś na piechotę. No ja wiem, że będą was nogi bolały, ale musimy się tam udać, już jesteśmy blisko lotniska, no nie ma innej opcji. Musimy po prostu dobiec i tyle. Pożegnajmy się z Brookhaven, to jest ostatnie spojrzenie na Brookhaven. Już więcej tutaj nie będziemy, wyprowadzamy się stąd, opuszczamy Brookhaven, bo tu są same nieszczęścia. Same wypadki się nam przytrafiają. Nie dość, że pięcioraczki miały wirusa, to potem jeszcze jakiś problem był z porwaniem, wtedy jakiś, nie wiem, chłop nas śledził, jakiś kolega Krysi ją prześladował w szkole, no same jakieś nieszczęścia i same jakieś dziwne rzeczy się tutaj dzieją, także może to jest dobry moment, to jest jakiś znak, żeby opuścić Brookhaven. Wynosimy się stąd, bierzemy bagaże, tylko to, co nam zostało, a niewiele nam zostało, ponieważ wszystko się nam spaliło. I wychodzimy, chodźcie, dziewczynki, razem ze mną. Cieszę się, że was mam. Halo? Gdzie jest kolejna? Aha, ona już chyba poszła do samolotu. Ja nie mogę. Cały czas ktoś mi tutaj, nie wiem, one są tak rozbiegane. Na szczęście, że nie ma tutaj Kubusia, bo Kubuś bałby się przylecieć i ja już mam uzgodnione z moją siostrą Marylką, że Kubuś zostanie właśnie z nią i wtedy jak ja już znajdę dom, wynajmę i tam się urządzę, to po niego wrócę. Także on wszystko wie. Widzowie, idziemy teraz, przechodzimy, idziemy do samolotu i odlatujemy z Brookhaven. To papa Brookhaven.
Było miło. No prawie było miło, już nie jest miło, za dużo się tutaj działo, wynosimy się stąd, widzowie. Pamiętajcie, zostawcie dla nas łapeczkę do góry, każda jedna łapeczka do góry to jest, nie wiem, to jest jeden uśmiech więcej, bo nam jest teraz przykro, dom się nam spalił, nie mamy co tutaj robić, więc no jesteśmy już wszystkie i chodźmy teraz usiąść sobie, odlatujemy zaraz do innego miasta i zaraz wam pokażę, co to jest za miasto. Mam nadzieję, że tam same szczęścia, same miłe rzeczy nas spotkają, więc teraz już koniec tego płakania, już koniec płakania, dziewczyny, też nie płaczcie. Na pewno będzie lepiej, więc już nie płaczmy, tylko no nie wiem, zmieńmy sobie minę na taką prawie że uśmiechniętą, taką, no nie wiem, taką troszkę sceptyczną, nie wiemy jak to będzie, ale dobra, siadamy, dziewczyny, siadajcie na swoje miejsca i lecimy, wylatujemy z Brookhaven. Opuszczamy nasze miasto, w którym cały czas nagrywałyśmy, cały czas byłyśmy. Będzie fajnie, widzowie, także komu w drogę, temu czas. No i tak wyglądał, widzowie, nasz samolot, którym przylecieliśmy. No Zuzia, gdzie ty tutaj spadłaś? No nie wierzę w to, Zuzanna! Zuzanna, natychmiast do mnie! Gdzie ty tam spadłaś? O nie, no czemu wy spadacie, dziewczyny? Ja nie wytrzymam, no już na początku jakiś A ty co? Kierowca autobusu? No nie wierzę, co one już tutaj klikają, ledwo wylądowaliśmy, one już tutaj klikają, no nie! Oszaleję, masakra! Ja nie mogę, no muszę do was zejść, no przecież jak mam wam tu pomóc? No chodźcie, żeż dziewczyny, co wy tutaj wyrabiacie? Musimy teraz wsiąść do tego <laughs> samolotu, czy jak? Jak mamy się teraz stąd wydostać, to co wy wyrabiacie, dziewczyny? Nie wytrzymam z wami. Jak mamy teraz stąd wyjść? No nie, już na początku mamy problem. O nie, widzowie, co tu się dzieje? Potrzebujemy nie awatar, tylko może potrzebujemy, co my potrzebujemy? Nie wiem, może w itemach znajdziemy jakąś drabinę. O, drabina czy coś, no bo już na początku, no nie ma tutaj! Nie ma nawet tego, masakra! Dziewczyny, gdzie tam przy samolocie, nie tak blisko. Dobra, wychodzimy stąd, idziemy tędy, no masakra, co one tam robią już na początku nieszczęście. No widzowie, my mamy cały czas nieszczęście, może uda nam się górą tu jakoś przeskoczyć. O, chodźcie tędy, dziewczyny, chodźcie tutaj elegancko. A tam jedna została, no chodź tutaj, tu jesteśmy, halo! Koleżanko, no masakra, tu jesteśmy, chodź do nas. Chodź tutaj, tutaj. Biegniemy, <laughs> masakra, nie wierzę w to po prostu. Już wielkie zamieszanie na samym początku, ale widzowie, zaraz to ogarniemy. Wylądowaliśmy, jesteśmy na Berry Avenue. Mam nadzieję, że tu będzie czekało na nas lepsze życie z pięcioraczkami. Ja już byłam tutaj, żeby zrobić takie wstępne rozeznanie, czy serio to miejsce jest dobre, żeby się tutaj przeprowadzić z pięcioraczkami i wydaje mi się, że jest fajnie. O, widzę tam jakiś autobus. Zobaczcie, jak to lotnisko wygląda. O wiele lepiej niż na Brookhaven. Ta w ogóle tutaj kliknęła, że jest jakimś kierowcą autobusu. Te dziewczyny, no patrzcie, tam biegnie spóźnialska masakra. Chodźcie tu szybko, dziewczyny. Kto tam biegnie? Taki spóźniony. Niby łatwy odcinek, ale To nie jest łatwy odcinek, to jest ciężki, bo się wyprowadzamy. Chodźcie, to jest bardzo trudne. Ja im pisałam, że to będzie łatwy odcinek, a to wcale nie jest łatwy odcinek. Chodźcie, chodźcie. Jedziemy teraz autobusem, dziewczynki, wsiadajcie. Ja oczywiście jestem kierowcą, wysiadajcie i zobaczcie, jakie one mają słodkie foteliki, ale piękne macie foteliki, naprawdę super wyglądacie. Zuzia już siedzi, siedzi też Kasia, Oliwka, Nela, a gdzie jest Nela? Nela! Gdzie jesteś? Nela, możesz wsiadać. O, jesteś gotowa? Dobra. To mi się podoba. Wszystkie mają zapięte tutaj ładnie pasy, mają swoje foteliki elegancko. Tak tu można żyć, ta? Na tym Berry Avenue mi się podoba. Dobra. Odjeżdżamy, widzowie, i idziemy zwiedzić miasto. Chcę pokazać wam miasto. Dziewczynki, pokażę wam dzisiaj to miasto, w którym zamieszkamy oraz nowy dom. Mam nadzieję, że będzie się wam podobał. Jej! Cieszą się dziewczynki. No i słuchajcie, mamy tutaj różne wieżowce, jak już widać. Są palmy, góry, no zobaczcie, no to jest po prostu przepięknie. Jest szpital, jest tu zupełnie inaczej niż na Brookhaven. Mam wrażenie, że to jest tak prestiżowo lepiej. Mamy tutaj, zobaczcie, straż pożarną i wygląda, że ona jest jakby lepsza. Tutaj jest bank. O, zobaczcie, tutaj będzie chodził Kubuś do przedszkola, jak już go przetransportujemy na Berry Avenue. No to zobaczcie, tutaj jest przedszkole i tu będzie chodził Kubuś. Zobaczcie, tutaj jest to przedszkole, do którego będzie chodził Kubuś. Ale na razie nie wysiadajcie, bo jedziemy dalej, ale tak to mniej więcej wygląda. On tutaj będzie chodził i będzie miał naprawdę fantastycznie. Obok mamy zaraz sklep i można iść na zakupy. Przy okazji będziemy mogli iść na zakupy, wiecie co? Wysiadamy i idziemy. Zobaczcie, jak ten sklep wygląda. Ale gdzie tutaj jest wejście? Ej, tu jest wejście? <gasps> Tu się tak otwiera, wow! Jak to wygląda, ale elegancko, zobaczcie, można sobie wziąć koszyk nawet. Ja nie mogę i sobie idziemy i kupujemy produkty. Co macie ochotę? Truskawki? O, truskawki, jak się kliknie, czekajcie. <gasps> Banana wzięłam, zobaczcie, co macie ochotę. Tu jest melon. Ja nie mogę, mamy owoce, warzywa, marchewki, wszystko, arbuz. Patrzcie, ja cię nie mogę, truskawki, yeah! Tutaj mamy borówki nawet, no wszystko, zobaczcie, ja wszystko wkładam do koszyka, wszystko w koszyku mam. Czekajcie, jak ja podejdę, to klikam. Aha, chyba już więcej nie można włożyć. Ale musimy też kupić między innymi mąkę, musimy też kupić cukier, bo nie mamy takich produktów, a my się przeprowadziliśmy do tego miasta i nie mamy nic. No przecież logiczne jest, w samolocie nie można mieć takich rzeczy, tylko trzeba kupić na miejscu. Mamy to kupione, bierzemy oczywiście też papier toaletowy. Papier toaletowy to jest rzecz niezbędna. Mamy piekarnię, kupujemy sobie tutaj elegancko jakieś bułeczki, ser, o zobaczcie, ser, no wszystko jest, musimy to mieć. Mamy trochę pieniędzy zaoszczędzone, więc na początek nam starczy. Ja się muszę zastanowić, gdzie ja bym chciała pracować. Czy ja bym chciała pracować dalej jako pani nauczycielka, czy też nie? Może jakąś inną pracę, może taką w sklepie, czy coś. No i wydaje mi się, że już wszystko chyba mamy. Zobaczcie, tutaj mamy listę zakupów, jakie możemy kupić, takie przykładowe i zobaczcie, mleko, warzywa i tak dalej. Możemy sobie to wszystko odznaczać i elegancko. Dobra, no to słuchajcie, mamy tu jeszcze mrożonki, zobaczcie, mrożone mięso. Uuu, Wow, kurczak mrożony, mleko tu jest! Lodówki, ale to jest jak realistycznie. No i oczywiście mamy też gąbki, jakiś ręcznik papierowy, spray, płyn do prania i tak dalej. Jej, ukradniemy. O, tu są kasy samoobsługowe. Ja nie mogę, patrzcie, skanuję tutaj przedmioty elegancko. Okej. Wow, mamy to! Jest! Zapłaciłam, udało się, ale to było fajne, mogłam iść do kasy samoobsługowej. No, a dziewczyny mi to już piszą, a wow, ukradniemy. Jak ukradniemy, jak to była kasa samoobsługowa? Nie ma żadnej kradzieży. Dobra, mamy zakupy, na razie ja odkładam, dziewczyny siedzicie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dobra. Jedziemy, czas teraz jechać, jakiś dom wybrać, potem będziemy dalej zwiedzać. Oczywiście moglibyśmy jeszcze zatankować, zatankujemy może sobie tutaj, jak już jesteśmy, bo widzowie, no będziemy się na razie poruszać autobusem. <laughs> Także czekajcie, teraz wysiądę, uwaga, klikam E i teraz gdzie tutaj jest ten korek? O dobra, czekaj. O nie, to ja chyba nie umiem parkować. Parkować, tankować. Czemu to się nie chce zatankować? Halo? Jak tutaj tankować? Gdzie tu jest wlew? Halo, gdzie jest wlew? <laughs> Gdzie jest wlew w autobusie, widzowie? Gdzie ty tam siedzisz, pięcioraczka? Dobra, nie tankujemy, na razie nie umiemy tego <laughs> zrobić. Wsiadamy, jedziemy, dobra. Patrzcie, będę ciągnąć to. <laughs> Wsiadaj, jedziemy! Dobra, wyjeżdżamy ze stacji benzynowej. Jeszcze nie umiem tankować, ale teraz musimy znaleźć jakąś tutaj może elegancką działeczkę. Szukam na razie, widzowie, ja jadę pod prąd trochę, bo ja nie wiem, gdzie mam tu jechać w ogóle. Gdzie my tu jesteśmy? Jedziemy gdzieś tam w górę. Może to będzie dobre rozwiązanie, żeby znaleźć jakąś taką działkę. Przejeżdżamy właśnie jeszcze obok policji oraz tam obok szkoły. No i szukamy tej jakiejś wymarzonej naszej działki, na której będziemy sobie mieszkać elegancko. Ale wiecie co? To jest chyba gdzieś jakoś mega daleko. Ja nie mogę, my jedziemy i tu końca nie ma. Gdzie my mamy tu zamieszkać? Dobra, wiecie co? Ja chyba wykorzystam coś takiego, że kliknę sobie house, domy. No i tutaj jest jakiś dom. Dobra. Już wyjaśniłam dziewczynkom, jak to ma być i słuchajcie, wystarczy, że sobie tutaj klikniemy działka, zdobądź i ja już mam wybrany dom. Ten dom będzie wyglądał, zaraz wam pokażę. Już wam pokazuję, już wam pokazuję, uwaga, uwaga. Będzie genialny i to jest ten dom, patrzcie na to. Oto nasz nowy dom! Jest przepiękny, zobaczcie, jak on się prezentuje. Jest taki duży, że starczy dla nas wszystkich i wszyscy będą mogli tutaj mieszkać. Zobaczcie, widzowie, ja zaraz wam tutaj wszystkich oprowadzę. Witamy, tutaj mamy jadalnię, mamy 6 krzesełek, więc jak Kubuś dorośnie, też będzie mógł też siedzieć. Tutaj dostawimy jeszcze jedno i zmieści się Marylka oraz Smileslow. To jest nasz nowy dom. Serdecznie was wszystkich witam. Tutaj będzie moje biuro, oczywiście ja tutaj będę pracować, jeśli trzeba będzie i pięcioraczki dadzą mi w końcu szansę, ale myślę, że jak już dadzą mi szansę, to będzie super. No pięknie jest, tutaj jest kuchnia, zobaczcie, mamy mikrofalę, lodówkę, o, nawet pełna, znaczy nie pełna, ja muszę dać tutaj zakupy, czekajcie. O, dobra. Dodaję, dodaję. Ale czemu tu się nic nie... O, dodało się, dobra, coś tam mamy już uzupełnione, więc nie jest najgorzej. Mamy piękne szafki, ekspres, mogę sobie zrobić kawę, zobaczcie, i mam kawkę. Mamy tutaj różne rzeczy, mamy też taką Graciarnię, można powiedzieć, spiżarnię. Możemy tutaj odkładać mąkę i tak dalej. Oczywiście mogę sobie to uzupełnić. Patrzcie, jajka, mąka uzupełnione, czyli wszystko mamy. Jak Wam się podoba? Tutaj oczywiście też mamy nowy stoliczek, mamy też sofę, żeby odpoczywać sobie, jak przyjdzie na to pora, czyli weekend i się wszyscy zmieścimy. Dom jest ogromny, bardzo, ale gdzie nasz pokój? Zaraz Was zaprowadzę, chodźcie dziewczynki, już Was zaprowadzam, bo Wy jesteście właśnie tutaj mega ciekawe, ale jeszcze widzom pokażę, że tutaj mamy pralnię, zobaczcie, jest pralka, suszarka, mamy umywalkę, no wszystko wygląda tutaj przepięknie. Chodźmy teraz do góry i pokażę Wam, że na górze jest tutaj pokój. Uwaga, to jest łazieneczka, proszę bardzo. To jest łazienka wasza, można powiedzieć, to jest wasza łazienka. Natomiast tutaj, tu jest pokój Kubusia, zobaczcie. Tu pokój Kubusia i tu będzie on spał, tutaj go będę przewijać, on jest jeszcze malutki, będzie sobie tutaj spał, będę sobie tutaj siadała w momencie, kiedy będę go pilnować i usypiać, więc tak to wygląda. Chodźcie dziewczynki teraz tutaj, to jest pokój numer 1 wasz, zobaczcie, jaki piękny pokój. Tu jest pokój, tu jest pokój wasz numer 1. Tak, to jest wasz. Możecie się cieszyć, wiem, że będziecie się cieszyć zaraz. I widzę, że ktoś tutaj narzeka, że nie może siadać, bo ja muszę zrobić coś takiego, że zapraszam Was. Musicie zaakceptować, że zapraszam Was do rodziny. No i teraz będziecie mogły sobie siadać. Zobaczcie, macie tutaj nawet gamerskie biurko, gamerski fotel i normalnie mega fajny monitor. Możecie sobie grać w Robloxa. Więc mam nadzieję, że Wam się podoba i chodźcie jeszcze tutaj, uwaga, uwaga. I tutaj też jest Wasz pokój, podzielicie się, jest Wasza piątka, więc każdy znajdzie miejsce dla siebie. Tutaj oraz tutaj jest Wasz pokój, dziewczynki. Tutaj jest trochę bardziej różowy, może tutaj, no nie wiem, jak się podzielicie. Mi to bez znaczenia, natomiast no taki jest podział. Nie da się mieć wszystkiego, więc czasami możecie spać tu, czasami tam. A to jest mój pokój. Ja tutaj będę sobie spała, będę odpoczywała. Tu mam przepiękną łazienkę, zobaczcie, jak cudownie toaleta, piękne lustro, umywalki dwie. Mam też wannę, mogę się kąpać, odpoczywać, mam super widok z zewnątrz. Elegancko to wygląda. Oczywiście garderoba jak na kobietkę przystało, więc mam tutaj cudownie i jestem szczęśliwa. Mam nadzieję, że będzie nam się tutaj wszystko podobało. Piękny pokój pięcioraczków, piękny pokój Kubusia, a właściwie dwa pokoje pięcioraczków. No i piękna łazienka, no jest cudownie, myślę, że jest wspaniale i dziewczyny będziecie zadowolone, będzie nam się tutaj lepiej żyło. Mamy tutaj zlew, zobaczcie, wszystko jest no na pełnej klasie, jest bogactwo i jeszcze raz bogactwo. Także zostajemy tutaj, widzowie, napiszcie w komentarzu, jak Wam się podoba nasz nowy dom. Tak on się prezentuje, pokażę Wam jeszcze z góry. Taki piękny domek, mamy dwa miejsca, będziemy mogli mieć dwa samochody. Natomiast jeszcze z zewnątrz pokażę Wam właśnie, jeszcze na zewnątrz nie pokazywałam Wam, więc chodźcie dziewczyny szybko. Pokażę Wam jeszcze tutaj, że możemy sobie wyjść. Tylko czekajcie, jak tu wyjść na zewnątrz? Jak tu wyjść na zewnątrz? A, tutaj jest, dobra. Tutaj są te. Otwieramy i normalnie jesteśmy na tarasiku. Macie trampolinę, nie ma co prawda basenu, ale może z czasem zrobimy. Jak nas będzie stać, możecie sobie skakać na trampolinie, widzowie. No ja postaram się, żeby pięcioraczki miały tutaj naprawdę wspaniałe życie, żeby nie było już takich wypadków. Mam nadzieję, że Wam się spodoba nagrywanie na Berry Avenue, a jak nie, no to zobaczymy, co będzie dalej. Na razie tak to się prezentuje, pięcioraczki. Ach, jest wspaniale. Będzie tutaj czadowo, tak myślę. Jutro muszę załatwić pracę i jakoś to będzie. Ten dom jest lepszy od tego na Brookhaven. O, super! Pięcioraczki się cieszą, także widzowie, my musimy odespać. Mieliśmy ciężki lot, ciężką przeprowadzkę, ale musimy jeszcze się przeprowadzić te rzeczy, które mamy. Przyjedzie do nas tir z naszymi rzeczami, które udało się tam, wiecie, nam uratować. No i zobaczymy sobie, będziemy musieli się tutaj urządzić, także subskrybujcie, żeby tego nie ominąć. Widzimy się, pa!